<laughs> Witam serdecznie. Drodzy moi, wypuścili mnie z tego sądu, jestem ławnikiem na całego, ale będę wam opowiadał o Manhattanie dzisiaj krótką historyjkę taką o moim współpracowniku, który był tak samo jak ja, był district supervisor w tym czasie, to mieliśmy biura przy 5 Avenue, no i on miał jego biuro było tuż przede mną, a ponieważ on był, no powiedzmy staromodny, był starszy ode mnie sporo i w finansach tak sobie był, no nie, w takich osobistych finansach <laughs> nie był powiedzmy zbyt obcykany, no takie dobre słowo. No to zawsze do mnie po poradę przychodził, nie? A miał pieniędzy, że mógłby kupić niejednego, nie? Tak, no dobrze zarabiał widocznie, no nie wiem, miał dużo pieniędzy. I tego. I zawsze się pytał, co ma ta zrobić, czy ma z tym zrobić, gdzie tam, bo już pod emeryturę się szykował, to na emeryturę, czy to gdzie pakować i tak dalej, i tak dalej, nie? No i żeśmy gadali, on czarnoskóry był, także to ważna część tego opowiadania, bo kupił sobie bardzo drogi dom w bardzo dobrym miejscu, co mu bardzo radziłem, bo jednak taka inwestycja, zwłaszcza jak potrzebował akurat gdzieś mieszkać i tam przeprowadzał się i ten. No i kupił dom, nie? W bardzo drogiej dzielnicy i sam trawę obcinał i dbał o zieleń na zewnątrz. No i mówi, jak po jakimś czasie, gdzieś po miesiącu czy dwóch, jak już tam się wprowadził, to z naprzeciwka ten człowiek, co mieszkał, jak on obcinał trawę, to do niego przyszedł. Przychodzi do niego i mówi, ty, wiesz, mówi, słuchaj, ty tu bardzo ładnie dbasz o tą trawę, ile ty liczysz za serwis? <laughs> Myślał, że on jest tym <laughs> landscaping, jak się mówi po polsku, ogrodnikiem tylko, że pracuje tam, przychodzi pracować, a nie mieszka. Nie? <laughs> Dyskryminacja, nie? Na całego, <laughs> że czarny. Sam się śmiał, mówi, <laughs> ja tutaj mieszkam. <laughs> No, fajny był facet. My żeśmy razem z nim sprzątali w tym. Mieliśmy NYU, te akademiki, to była fajna robota. Musieliśmy zorganizować wszystko we dwóch, żeśmy to prowadzili, a budynek był olbrzymi. I trzeba było w 24 godziny szybciutko, nie? Studenci się wyprowadzili i 24 godziny i się już miało być następna ta sesja taka na wakacje, nie? Ta, co jest przerwa między semestrami. No to ja z nim to prowadziłem, żeśmy to robili, to było, oh my god, żeśmy nie wychodzili tam, żeśmy siedzieli non stop, a żeśmy zrobili.
No fajny był facet. A drugi był, sytuacja też śmieszna, bo z tyłu miałem następnego Albańczyka, co siedział za mną w ofisie. To jego przyjęli tylko dlatego, że jego syn pomógł kontrakt dostać tej mojej kompanii, no to tylko za to mu dali pracę. No i przychodził, tam nic nie robił. Tam, żeby nic nie robił, to mi nie przeszkadza, nie? Ja mam swoją robotę, ty masz swoją, nie moja sprawa. Ale już nie mówię, że przy drzwiach otwartych te gazety czytał i szeleścił tymi papierami, ale kiedyś sobie paznokcie przyszedł i obcina, no. Ludzie, w biurze jesteś, cywilizacja, <laughs> gdzie żeś z tej Albanii przyjechał i klik, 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 ja mówię, co tam się dzieje do niego, co ty, mówię? Obcinam paznokcie. Ja mówię, to jeszcze u nóg może sobie obetnij. <laughs> No a jak? <laughs> Prosto mu z tego. Mówię, nie, nie ten, w domu takie rzeczy się robi. <laughs> To takich miałem tych. No ale to wam opowiem, bo ten, jadę, opowiem wam, jak tam z pracy zrezygnowałem u nich, bo taka była sytuacja <laughs> fajna. Może już opowiadałem w którymś odcinku, nie wiem. No, jedna taka Polka pracowała dla mnie w budynku numer 7, World Trade Center 7, co tam się zawalił, nie, niby go tam te samoloty go zbombardowały, no whatever. Tam pracowała, była moją superwizorką, zresztą była, dwie miałem tam Polki, wiecie, też śmieszna sytuacja, bo ta druga była, no muszę powiedzieć wam, druga była góralka, nie, nasza, no ale Teresa się nazywała, umarła, biedula, umarła, ale miała takie cierpienia, byłem u niej w szpitalu, oh my god. No, ale ten. Wypadek miała, stuknął ją, z tyłu ją stuknął ten, duża ciężarówka ją trafiła, jak stała na czerwonych światłach, nie zatrzymała się i przywaliła jej i miała te pasy, nie? Te pasy ją tak ścisnęły, jakoś nieszczęśliwie, ja nie mówię, że od pasów, ale dostała w trzech miejscach raka, tam gdzie te pasy ją jakoś, tutaj na ramieniu, na piersi, gdzieś tu na dole, na biodrze, tak jak pasy dokładnie, no nie wiem jak. W każdym razie miała straszny, straszny rak i w strasznych cierpieniach umarła, biedula. Teresa, a ta druga, no to w Kolumbii pracowała i mi zadzwoniła, mówi, słuchaj, jest ten, na menadżera, nie, na jej bossa i była pozycja się otworzyła i tam poszedłem, złożyłem i tego. No i przechodziłem przez te etapy, wszystkie tam było bardzo duże wymagania i no i tego. No i tam dostałem, nie, przyjęli mnie, dostałem ofertę. I tak ciężko mi było zrezygnować z tej roboty tutaj, bo to dobra była ta praca na tej Piątej Avenue, w ten dystrykt, co miałem. I tak się wahałem, nie? Już tak mówię, no wezmę, nie? I tak odraczam to jeszcze, bo to miałem czas, żeby 2 tygodnie chciałem dać wymówienia, a tam jeszcze tak, no powiedziałem, że wezmę tamtą, ale tak jeszcze byłem troszkę ten.
Tak trochę się wahałem, no. I tego. I pojechałem do Polski w tym czasie. Miałem mieszkanie w Warszawie i wyprowadzili mi się tam ludzie i ta kobieta, co mi tam załatwiała te różne rzeczy, to nie chciała zdecydować za mnie, kogo tam przyjąć, no to żebym przyjechał na parę dni, tylko wybrać tam, kogo wezmę do tego mieszkania, nie? Także tak na szybko, no nie chciałem jechać, no ale nie miałem wyboru i akurat był święta Dziękczynienia i był czas, że miałem wolne 4 z pracy, no i tak wsiadłem, w czwartek wyleciałem, nie? W niedzielę wróciłem do tego, w niedzielę czy w poniedziałek rano nawet i do pracy od razu miałem jechać, bo tam ten służbowy samochód zostawiłem na parkingu, nawet nie na parkingu, nie pamiętam, no w każdym razie, no to taki będzie kiepskie te wideo, ja tak będę przerywał co chwilę. <laughs> Ej, ale gadam, ale gadam. Nie będę wam opowiadał o takich sprawach w takim razie. Następnym razem opowiem. A teraz kończę. Może to wrzucę te 6 minut, to sobie zobaczycie, a jak nie, to tego. To resztę w innym czasie opowiem. <laughs> I tak dostanę opierdziel, że od kogoś na pewno, że jadę i tego, i gadam. No a to akurat widzicie, muszę hamować co chwilę i trzymać oczy na tym, na drodze. No to pogadamy później. <laughs> Trzymajcie się, drodzy. <laughs> Ciao.